11 maja firma PBG w restrukturyzacji, będąca akcjonariuszem RAFAKO, wykonując uprawnienie osobiste, odwołała z Rady Nadzorczej RAFAKO Małgorzatę Wiśniewską. Jej miejsce zajmie Piotr Zimmermann. Małgorzata Wiśniewska była przewodniczącą Rady Nadzorczej RAFAKO. W kwietniu PBG w restrukturyzacji z Rady Nadzorczej RAFAKO odwołało też Michała Maćkowiaka, a w jego miejsce powołany został Konrad Milczarski. Obecnie w skład Rady Nadzorczej RAFAKO wchodzą Przemysław Schmidt oraz Adam Szyszka, Krzysztof Gerula, Michał Sikorski, Konrad Milczarski, Maciej Stańczuk i Piotr Zimmermann, nadzorca sądowy ustanowiony dla procesu sanacji PBG. Ustępująca ze stanowiska Małgorzata Wiśniewska wystosowała list do swoich współpracowników, w którym podziękowała za ich wysiłki i intensywne prace prowadzone dla dobra spółki. Była przewodnicząca Rady Nadzorczej podkreśliła w nim także wspólne osiągnięcia i walkę o rozwój firmy. Odwołanie Małgorzaty Wiśniewskiej miało miejsce w momencie, gdy po miesiącach wytężonej pracy rozpoczęte w ramach projektu Optima procesy zaczęły przynosić wymierne efekty i korzyści dla spółki. Autorka listu nie kryła dumy z pracy nad tym przedsięwzięciem i współpracy z wieloma oddanymi i zaangażowanymi ludźmi. W swoim liście była już przewodnicząca odniosła się też do dorobku swojego świętej pamięci męża, prezesa RAFAKO Jerzego Wiśniewskiego i zaznaczyła, że dziś największym wyzwaniem dla spółki jest odbudowanie jej pozycji lidera w branży energetycznej. Także przed Małgorzatą Wiśniewską nowe wyzwania, bo wciąż pozostaje prezesem Fundacji RAFAKO.